Siemanko!
Siemano.
Tutaj Moon i ze mną jest...
Nie pamiętam swojej nazwy.
<laughs> Najlepiej?
I patrzcie, patrzcie, co niedługo będzie się działo tutaj w lokalnych, w lokalnych zadymiarzach. Tutaj. Chwila, mamy. Pod koniec sezonu będę, pasz, będę cisnął Shelly, żeby wbić tego, żeby wbić się na topkę.
Tak. Congratulations.
A więc dzisiaj sobie wbijemy... Co się dzisiaj wbijemy? Nie wiem, czekaj. Sprawdzę, sprawdzimy sobie.
Będziemy sobie, będziemy mi podbijać Gina.
Nie, nic nie kupuję. Sprawdzimy, ile mamy token doublerów. sto pięćdziesiąt, czyli zrobimy dziś skrzynkę i może coś wypadnie.
A ja ile mam? Gdzie to pokazuję?
Co masz osiemset coś.
O.
Bo ja sobie, ja sobie wydałem z tego megaboxa. Dobra, dawaj. Czyli lecimy na dół. A ci chwila, czekaj, czekaj.
A ściszyłeś, ściszyłeś grę?
Tak, ściszyłem. Jeszcze przypominamy o klubie, który możecie dołączyć. Musicie napisać, ile macie pucharków i czy jesteście na stałe, czy na chwilę tylko.
I ready. Znowu mam opóźnienie czasowe, ale kto tam się o, o to martwi.
Ogólnie w poprzednim odcinku Gene wydropił.
Tak. Byłam bardzo... O Jezu, coś mi się stało.
A może dzisiaj też mi coś wydropi, bo tak dawno mi żadna postać nie wydropiła.
Pomocy. Pomocy, bo mi się nagrywanie włączyło i... Znaczy nie, że włączyło, tylko że po prostu mi się tak kulka się włączyła i dlatego zginęłam. Tu powinnam ją mieć. Dobra, niech tu jest będzie.
Pa, równo się respicie z typem. Może macie ma na ciosa. Znaczy nie, chyba nie macie na ciosa, nie wiem. Jaka Rose zła.
Nita.
Nitka.
Ło.
<laughs> Jak się chichra.
Jezu, znowu zacina.
Uff. O nie, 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 nie. Wszystko tu się dzieje w jednym momencie.
O Jezu!
O!
Tak za... Nie, ja, ja już muszę mieć ten nowy internet, bo to tak zacina.
O! A.
No to by gorzej zacinało.
To będzie ciężko dzisiaj, czekaj.
No, będzie ciężko. Ogólnie powiem wam tak, że w tym roku, znaczy w sumie w tym miesiącu, przeprowadzam się do nowego domu, gdzie będę mieć lepszy router i będę mieć lepszy internet.
Ścisz trochę.
A tu Gene sobie tańczy.
Znowu?
Nawet nic nie kombinuj.
O, zaraz dam.
Kogo się włączy pierwsza? Uuu, jestem pod zachwyceniem.
<laughs> Ale mo moje dogoniło. Też trochę ścina teraz. Jeszcze ultra trochę, trochę. A! Za blisko.
No ja tam.
Żadnego Power Cube'a? Serio? Na start?
Kurde, myślałam, że to da radę.
No zabijemy ją zaraz, dawaj. My ją odcięliśmy od jej Rose'y. Ona nie ma Rose'y w pobliżu swojej koleżanki.
No, ale ja za to mam tutaj bandytę.
Ła, e, ty!
O Jezu, co ja zrobiłam?
A! A!
Zapomniałam, na czym polega... Y...
Brawl Stars.
Nie, zapomniałam, na czym polega y, ult...
<laughs> Zapomniałam, na czym polega ten Brawl Stars. O nie, o nie, o nie.
Ult y, tego Gina.
Przyciągnąłeś jakiegoś wroga do siebie i miałeś mało H P!
Miałam sto coś H P.
H P! To i dupa.
Ale za to zabiłam tą osobę. Chyba.
Ci nie... Kurde, tak ciężko teraz idzie.
No.
Może przez tego Gina.
Dobra, zmieniamy. Czy ty zmieniasz? Bo ja chciałabym sobie podekspić go.
Ja sobie zmienię na... Na... Nie wiem na co ty. Na... Nie. O, wiem, wiem co dziś zrobimy. Wybijemy sobie dziś piętnasty rank na Bibi, Bibi. I pokażę wam moje szanse.
Bibi.
Szanse na postać, czyli musi coś wypaść dziś. Takie wielkie szanse mam, patrzcie. Na epickiego mam wszystkie super, bardzo rzadkie. Na epickiego mam zero przecinek pięć procent. A na mitycznego zero przecinek dwa. A na legendarnego zero przecinek jeden.
Jak dacie, jak dacie teraz łapkę w górę, to, y, to mu, bo nie pamiętamy jego niku, najlepiej, i to wcale nie jest ten nick na dole, yy, to wtedy mu się uda to wbić, więc proszę, pomóżcie mu.
To się uda.
Jedna łapka plus, to jest plus sto procent szans.
Jedna łapka plus jeden procent szans.
Znaczy zero przecinek sto procent. O to mi chodziło.
Ale na pewno się uda, ja to wierzę.
Ja też.
Może dzisiaj sobie wbiję pięć tysięcy trzysta pucharków, może jeszcze jedną skrzynkę otworzę. Prędzej czy później się uda dropnąć ostatniego epickiego zadymiarza albo pierwszego mityka.
Ja mam tylko dwanaście. Albo pierwszego, pierwszą legendarkę.
A to już jest takie małe szanse, że to, to z głowy mało.
Oj, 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 oj.
A! Aż ja dostałem, ty! Tak się przedarł przez tą ścianę. Nie ma co, nie ma co.
Oj, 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 oj.
Nie rozwalę im tej skrzyni. No nie rozwaliła.
Ej, to nie byłam ja. To była pan.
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 Pan, pan. Tu jest ta, ona jest tu w krzaku.
Pan, pan.
Pa, mówiłem! W dupie im stąd.
No jest pan.
Pa, jeszcze, ja odepchnąłem ją do jednej Bibi, a ta Bibi ją, a ta Bibi ją odepchnęła jeszcze dalej.
O Jezu, trafiłam w niego.
Kolejna Bibi tu idzie, ty.
Ej, przyciągnąć?
Kogo, powiedz? <gasps> Uciekaj!
Oje, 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 oje.
Uciekaj! Wyrąbuj ode mnie! Teraz już chyba nikogo nie przyciągniesz. No, no.
No nie.
No nie. Wyrąbować ode mnie, bo was odepchnę. Wyrąbuj stąd. Do strefy.
Dzięki, że tak o mnie dbasz i mnie tak wywaliłeś.
Jak się wywaliłem.
W mgłę. Zacięło. O dobra, już nie.
No, zacięło.
Zacięło.
Osiem cubów, fajnie, nie ma co.
Może dlatego, że mam mało procent.
Bibi biją, Bibi, Bibi, Bibi! Pa, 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 dawaj go!
O Jezu!
Nie, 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 przyciągnij go, dawaj.
No nie, nie dam rady. O Jezu, o Jezu.
Jest.
Nie trafiłam w niego.
Pa, pa, panie El Primo, El Primo.
Dwóch tu gdzieś jest. O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Burek.
Burek. Właśnie widzę, że burek.
O nie, on se zbierze cuby.
Bu buruś.
On se zbierze trzy cuby, nie mamy szans. Najgorzej.
Najgorzej.
O nie. Dobra, on ma zero cubów, on ma zero, więc wiesz, ale...
Szarża. O Jezu, well primo.
Wyrąbuj stąd.
Pitalek.
Kurde, a ty masz tylko cztery. On ma, on ma piętnaście.
trzynaście.
piętnaście!
O Jezu, nie mam gdzie iść.
osiem, siedem, papa, dead.
Dlatego, że nie mogłam gdzie iść, bo albo była strefa, albo tych dwóch gości.
Dobra, dwa meczyki i mamy. Czekaj chwila, zobaczę, ile mi brakuje do skrzynki.
Ja powinnam już mieć skrzynkę, mi się wydaje.
Brakuje mi... Czekaj, piętnaście razy dwa to...
Tak, ja już mam.
Będzie trzy. Będę miał skrzynkę, tylko musimy wygrać. No czekaj, nie, no ja wiem. Kliknij, tak jak wcześniej zrobiliśmy. Kliknij w skrzynkę. Nie ma nic. Nie ma nic.
trzynaście coinów, sześć punktów do Shelly do...
A pokaż twoje szanse na postać.
i sześć punktów do...
Twoje szanse na postać.
Raczej będę mieć mniejsze, bo... Wiesz czemu?
Kliknij sobie w tego gnoja.
No kliknęłam.
Kliknij w tego gnoja.
Nie, czekaj, to było tu.
No super rara masz jeden procent na epic. No masz mniej więcej takie samo jak ja. Dawaj. mister Bat wants to play. <laughs>
Dzięki za uderzenie w mój telefon.
Czemu ty jesteś w miejscu?
Bo mój dżin ma lampę.
O nie! Dy, Dyna Kite.
Lampa mojego dżina jest niepowtarzalna.
Nie, bo ona, bo ona leci i przyciąga ludzi. Daj na strajk nas goni.
O, dzięki Dajna Strike, że nam...
O nie, o nie, ginę.
Oj, o Jezu! Ja też.
No i giniemy obydwoje. I super, piękny mecz.
Daryl. Jezu, widzia widziałeś? Ten Daryl miał jedno H P.
<laughs>
A. <laughs>
Dzięki.
Uwaga, bo pan Dun coś tam ma, ma A D H D.
<laughs> Dawaj play.
Się nie wygłupiaj.
A czemu?
Bądź poważny.
Nie. Boże, ludzie są dziwni. Czyli ty.
Ja jestem dziwny. Ja od zawsze byłam.
Podwójne dźwięki.
Czemu bijesz, bijesz moją piękną pupcię?
<laughs> Daj ci klapsy, żeby szybciej biegła. Bo, ej, bo Daryl!
Pan
Daryl! Sraryl!
Dan.
Wyrąbuj stąd. <laughs> Dostał na bok. O nie! W ścianę!
O Jezu, pan Daryl.
Wyrąbuj! Papa!
O Jezu.
Papa, panie Bo. No ja ginę. Uciekaj, ty musisz uciekać. Ty musisz uciekać.
Uciekam.
Nie, ale nie tam, nie tam, bo to jest dołem, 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 górą, górą, do góry, do góry biegnij.
Nie!
Bo ta Rosa nie ogarnia, to jest nie ogar, to jest życiowy...
Ła!
Brawo.
Ile miałeś sekund?
Zero.
Co?
Zero. No zero miałem już, już się odrodziłem. Gdybyś przeżyła, kurde, pół sekundy dłużej, no to bym dał radę.
<laughs> Pół sekundy.
O pół! Ale mi ladży teraz.
Zawsze było i zawsze będzie.
Hello, here. Moje power cube'y, moje! Wyrąbuj! Moje!
Wyrąbuj kasza.
Jakie lagi, ty!
Kasza gryczana. Kasza gryczana nam ucieka.
Ała, jakie lagi! Kasza! Kaszalot!
Szalotka.
Szarlotka, no nie! Boże, jakie lagi, ja muszę...
Pani, pani piesieł. Ja jestem niewinna.
Ja muszę odpocząć, bo lagi! Moja postać się zmęczyła! I mnie zabiją zaraz przez te lagi. Co za szarlotki? No wyrąbuj, co za Leon!
Szarotki, koszotki.
Jakiś Leon mnie zabił. Znaczy to była Nita, ale się nazywał Leon.
Nie wiem.
Pff, <laughs> fajne wielkie starcie, ty. O, dwanaście!
Wow, uciekam.
One.
One, two, three. Ha!
Wyrąbuj! Wyrąbuj, Nita!
Chroń mnie!
Nita, wyrąbuj! Nita, wyrąbuj! Aha, bo się uleczyłem, zabił Nitę. A ja miałem znowu ulta, bo ja ich dwóch naraz miałem.
Dobra, ale przynajmniej coś.
Czekaj, mam, mam skrzynkę.
Co wypadnie?
Teraz jak zostawiliście dziesięć łapek w górę, to plus jeden procent był. Czyli... Wyjdź. A może ty masz skrzynkę? Nie. Czekaj, ja klikam i wejdź na mój profil.
Ile miałeś?
dwadzieścia.
Nie będzie.
Ale co będzie?
Widzicie, nie zostawiliście łapki w górę, wy złole.
Dary. I pa, mi nic nie dostanę.
Straciliście... E, przepraszam bardzo, w moim wideo będzie mniej, będzie mniej programu, bo mi się, mi się po prostu miejsce skończyło.
Dobra, dawaj grę. O bo to się, to się kameruje!
Czekajcie chwilę. To się kameruje!
Jeden winek musimy zrobić.
Włączyło mi się czyszczenie programu.
No to w takim razie solo zagramy. Znaczy, aha, z randomami zagrałem. No nie chciałem z randomami grać.
Congratulations.
Randomy nie ogarniają! Z kim ja gram? O Jezus. No jeszcze nawczy, fajnie. To jest same, to jest, to jest solo na duo. Ona biegnie za mną. Ona nie wie, co się dzieje. Pff, dostał bombę. Znowu dostał. Aj kurde. Ostrożnie, ostrożnie.
Czekaj, to jest to wideo, które nam się wtedy nie udało, to ja usuwam.
Jezu, na nią już strzelać.
Dobra, ja już dodaję tam to wideo.
Cześć, pokampię w krzaku.
Albo czekajcie, ja na początku ja sobie obejrzę. Yy, ja spadam. Nara, ludzie. Ja to wrzucę.
Wypadł stąd, wyjdź stąd.
No i wychodzę, no.
Wypadł.
Nara.
Nara.
Do widzenia.
Wyrąbuj. Więc teraz gramy sami. Vegeta awczy, więc pewnie przegramy. No nie awczy jednak. Wow, nice. Nawet to, nawet to się udało. Teraz lecimy nawalić komuś. Vegeta, tu ktoś jest? Powiedz mi. Jest oczywiście wieżyczka Jessie. Tu El Primo z ośmioma. Kurde. To mnie denerwuje, to gówno. Nie widzieli mnie. Mogę być przez ścianę. Chyba, nie wiem. To był fajny star power. Bicie przez ścianę. Nie ma co. szesnaście cubów, serio. Porobiło. Nie ma co. Nie udałoby się. Jeszcze trochę. No jeszcze dwa pucharki. Nice. Czyli teraz solo gra. Bibą. Ostatni mecz. Leci. Smackdown. Tam jest El Primo, ale... Ja idę na środek, nie idę na środek jednak. Se po kampie do końca gry. Widzieliście to, że jak Bibi ma super atak, to kręci się kij, a kiedy nie ma, to po prostu nie kręci się? Teraz się ma, czy się kręci? To by Star Power się przydał. No szybko się wbijać, bo to jest siedemnaście minut już nie wiem, czy takie długie można, mogę wstawić. No dobra, co mi tam. To jeszcze zginę.
Nara. O, dobra, dobra, mogę się wbić. Teraz ten El Primo. Dobra, jest. Więc zginął. I tak już jestem na plus, więc... Co, co, co się stało? Czemu? Przywalnęłem. Dobra, plus sześć. Więc piętnaście Bibi. dwieście per pointsów. Ranga w górę. Na następny odcinek mm, wydropimy postać sto procent. A więc elo.